Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować śledzie w marynacie korzennej. Do przygotowania będziemy potrzebowali 400 g solonych filetów śledziowych a la Matias, pół szklanki oleju, 2 łyżki rodzynek, około 10 śliwek wędzonych lub suszonych bez pestek, 1 łyżeczkę miodu płynnego, 1 łyżeczkę musztardy ostrej, 1 łyżkę soku z cytryny, 1 listek laurowy, 1 gwiazdkę anyżu, 3 goździki oraz pół łyżeczki cynamonu, pół łyżeczki mielonego imbiru, dużą szczyptę kardamonu. Śledzie przed przygotowaniem sałatki płuczę w zimnej wodzie, zalewam zimną wodą i odstawiam do namoczenia na około 2-3 godziny. W międzyczasie wymieniam wodę. Długość moczenia śledzi zależy od tego, jak słone mamy śledzie. Najpierw przygotuję marynatę. Do miski wlewam olej, dodaję łyżeczkę miodu, musztardę, sok z cytryny, przyprawy i dokładnie mieszam. Następnie kroję śliwki i rodzynki i dodaję do marynaty. Wymoczone i dokładnie osuszone śledzie kroję na mniejsze kawałki i dodaję do marynaty. I dokładnie mieszam. Tak przygotowane śledzie odstawiam na około 2 dni do zamarynowania. Śledzie możemy przełożyć do słoika lub nakryć folią spożywczą w misce i odstawić do lodówki. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Po 2 dniach śledzie są gotowe, życzę smacznego.